Dobry wieczór, witam serdecznie. Dobry wieczór, dzień dobry. Tak, teraz już jestem, teraz już widzę. Miałem problemy z wystartowaniem z tym streamem, bo dawno już nie nadawałem tutaj na tym kanale na żywo i trzeba było tu porobić pewnego rodzaju ustawienia, których tutaj nie było. Ja muszę sobie sprawdzić, czy ja jestem widoczny. Jeszcze raz to zobaczę, bo to jest tutaj będzie istotne w tym, co chcę tutaj powiedzieć i tak, dobra, okej. Także tu jestem, najprawdopodobniej widać mnie. Cześć, Muflon. To nawet może być pytanie do ciebie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja tutaj nie będę długo nawijał i nie będę długo tracił ani waszego, ani swojego czasu. Moi drodzy, jak już wiecie, na tym kanale opowiadam o swoich książkach i teraz jestem w fazie pisania kolejnej powieści. Przy czym ta powieść będzie się, akcja jej rozgrywała tutaj na planecie Ziemia. Tym razem nie będzie to powieść w uniwersum wymyślonym przeze mnie. Na razie szczegółów żadnych nie zdradzam, ale mam do Was ogromną prośbę. Mam problem ze zidentyfikowaniem pewnej rzeczy w YouTube. Nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, co to jest i nie wiem, do czego to służy. A nie chcę w książce zrobić jakiegoś takiego babola, z którego będą się potem ludzie ze mnie śmiać. Stąd też nagrywam tego live'a i zadaję wam pytanie. Ta odpowiedź od was może nie wpływać dzisiaj, a dzisiaj jest 28 luty. Ona może wpłynąć za kilka tygodni, nawet za kilka miesięcy. Ja sobie to potem ewentualnie edytuję i poprawię w książce. Przejdźmy do miejsca, w którym rozgrywa się moja akcja mojej książki. Jest to, moi drodzy, przejście dla zwierząt nad drogą, zaraz to sprawdzimy, bo teraz to już mam wszystko, że tak powiem, lekko pomieszane. Nad tą drogą. To jest droga S19, droga ekspresowa. Ona jest pod Lublinem. Lublin jest tutaj. I to jest most dla zwierząt. On tak wygląda tu z góry. I moi drodzy, okej, tu z mostem dla zwierząt sobie poradziłem. Ale z czym nie mogę sobie poradzić i jakie jest pytanie do was? Za chwilę wam pokażę, jak tylko to zbliżę. Jedziemy, ja tylko popatrzę, czy na mapie. Dobra, to się wszystko transmituje, jest ok. Nie jest tam taką ostatnią ciapą. Moi drodzy, tutaj jest takie miejsce.
Jeszcze kawałek. O! No, powiedzcie mi, co to jest? Co to jest za staw? Czy to jest staw, czy to jest jakiś magazyn, nie wiem, na buraki, na ziemniaki? Co to jest? Może ktoś z was jest z tamtych okolic i będzie wiedział, co to jest. Tu jest wjazd na tą posesję. Ja nie mogę, znaczy mógłbym to w książce ominąć, ale moi bohaterowie będą się właśnie obok tego miejsca przemieszczać. I chciałbym, żeby po prostu to nazwać. Żebym nie wyszedł na jakiegoś takiego ignoranta i głupka, no ha, nie mogę teraz tego powiększyć. Popatrzcie, wybetonowane dno, jakieś nasypy, tutaj jakaś ścieżka z kamienia. Co to jest? To mogłoby być równie dobrze jakimś stawem. To jest jakiś basen, ale na co on jest przeznaczony? Jakie jest jego przeznaczenie? Co to jest? Do czego to służy? Do czego to służy? Moi bohaterowie będą przechodzić tutaj, ja nic więcej nie powiem. Będą przechodzić przez tę furtkę. Ten most dla zwierząt będzie odgrywał w tej książce też pewną rolę. Tu się rozegra pewna scena na tym moście. Dosyć istotna zresztą. Jak to teraz się powiększa? O, dobra. Tutaj na tym mościku będziemy mieli pewną taką scenę rozegraną. Moi bohaterowie na ten most będą musieli wejść i potem będą schodzić z tego mostu, będą przechodzić przez ten lasek i dostaną się właśnie tutaj, w to dziwne miejsce, którego ja nie potrafię nazwać. Nie wiem, jakie jest przeznaczenie tego basenu, do czego ten basen służy. Czy to jest magazyn na płody rolne, czy to jest jakiś, nie wiem, no staw przeciwpożarowy? Raczej nie, no bo tu nie ma czego gasić w pobliżu, nie? No właśnie, co to jest? Będę wdzięczny za pomoc, jeśli ktoś mi to zidentyfikuje. Droga ekspresowa S19 prowadząca do Lublina, tędy. Tu jest to przejście dla zwierząt, na którym, tak jak mówiłem, będzie się rozgrywała pewna scena mojej następnej książki. Tak to sobie wymyśliłem. I właśnie, pytanie do Was jeszcze raz. Ten lasek, gdzieś ja chyba za daleko już pojechałem teraz.
A, już sam nie wiem, zgubiałem. Lasek, lasek, dobra, weźmiemy to, powiększymy, to będzie łatwiej. No dobra, mniejsza o większość, dobra, zbliżamy się jeszcze raz do tego przejścia. A to ja jestem z drugiej strony chyba. Przejechałem. No, zgubiłem się strasznie, ale to nie problem, bo ja zaraz tutaj się znajdę. I most dla zwierząt. Brzdink. O, i na tym mościku tutaj w tym miejscu coś zostanie odnalezione i trzeba będzie to przetransportować na drogę. Tak to sobie obmyśliłem w tej swojej nowej książce i tutaj mam teraz, tutaj jestem, jeśli chodzi o tych moich bohaterów. O jeny. I pytanie do was. Ja nie włączałem czatu, nie podglądam czatu, także nie wiem, co tam piszecie. Marcin, wiem, że mnie tutaj już wyłapałeś i tylko gdzie ja to jestem? I jesteś tam, Muflon, ale idziesz do przodu <laughs> pięknie. To na wodę jest. Kamil Redzyński. Wygląda jak zbiornik retencyjny na wodę deszczową. O, widzicie, chłopaki, dziękuję wam za to, bo ja nie kumałem, co to jest. Nie mogłem sobie uzmysłowić, po co to jest. A tutaj chyba Kamil, no macie rację. I widzicie, jak ważny i dobry jest internet. Nie wiem, co to jest, tak? Włączam internet, robię live'a, pytam się widzów i mam szybko odpowiedź. No i właśnie o to chodzi, tak to powinno działać. Ja mam tutaj jeszcze wiele pytań, bo ta powieść jest zupełnie inna od tego mojego Króla Myśli, ale to będą pytania raczej do osób, które znają się na medycynie i na śledztwie policyjnym. To chyba raczej nie do was, więc tutaj wam nie będę głowy zawracał, ale jeśli będę miał takie problemy i nie będę wiedział, jak sobie z nimi poradzić, to po prostu włączę kamerę i zapytam. I widzicie, tak, tutaj Kamil i Muflon macie rację, Kamil i Marcin macie rację. Bo też mi się to wydawało na ten zbiornik na wodę jakąś, a to jest ten zbiornik retencyjny na wodę deszczową. Bo widzicie, ja mieszkam z kolei w takim miejscu, gdzie tego typu, czy ja nadaję jeszcze na żywo? Chyba tak. Tego typu wyłożona powierzchnia betonowymi płytami przeważnie jest przeznaczona na taki zewnętrzny magazyn, chwilowy magazyn buraków cukrowych, bo u nas buraki cukrowe właśnie się na takich wybetonowanych powierzchniach składowuje i one potem jadą tutaj do cukrowni. Stąd był też mój taki zamysł. Mówię, kurde, no wygląda to na basen, wygląda to na basen, wygląda to na jakieś miejsce na wodę, ale skąd te betonowe płyty tam? No i tu był właśnie taki mój dylemat, ale chyba mamy go rozwiązanego, mamy ten dylemat rozwiązany i sprawa będzie o tyle no, dla mnie prostsza, że będę mógł sobie to nazwać, napisać i jechać z akcją dalej już, tak jak sobie tę książkę zaplanowałem, jak sobie ją wymarzyłem. No jest teraz pogoda kijowa, nie ma co robić, więc się na ryby nie wybieram. Wobec tego dziubię tutaj w tym swoim no, tableciku i piszę kolejną powieść. Już mam 60 parę stron napisane, także nie jest źle. No ale tego typu pytania mam, z którymi sobie nie mogę poradzić, na które szukam odpowiedzi wszędzie. Będę musiał dostać się do jakiegoś człowieka w policji, bo będę potrzebował pewnych informacji od policjantów. I także będę potrzebował kilka informacji od medyków. Ale to z medykami chyba mi łatwiej pójdzie niż z policjantami, bo w moim życiu ja się z policją nigdy nie dogadałem. Nigdy. W żadnej sprawie nigdy. Po prostu. No taki jestem. Mam z nimi problem. Albo oni mają ze mną. W każdym razie współpracy nigdy nie było i tak mnie już poirytowało to, że tej współpracy nigdy nie będzie z mojej strony. Ale pytanie muszę im zadać, więc muszę udawać, że jest wszystko w porządku. Muszę udawać, że nie mam do nich żalu. A mam. Mam żal o kilka spraw, które w życiu mnie spotkały, kiedy potrzebowałem ich pomocy i tej pomocy nie dostałem. Dobra, mniejsza o to. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za tę pomoc, Marcin i Kamil. No to ja jadę dalej, wiem już, o co chodzi, a ten film zostawiam tak tutaj na pamiątkę, niech on sobie zostanie. Ktoś inny może to zobaczy. To też reklama mojej książki, także Ja doceniam te rzeczy, takie jak właśnie te live'y i inne na YouTube, <laughs> teraz na TikToku się nawet pokazałem. Po prostu zasięgi muszę robić sam, jestem samowydawcą, samosprzedawcą, wszystko robię sam. Na razie to jeszcze ogarniam, ale w przypadku, kiedy będę miał więcej tytułów, to już się zrobi problem, bo na razie mam tylko jeden tytuł. Co prawda 4 książki, ale jeden tytuł. A potem jak już dojdzie jakaś inna książka, no to już będzie z tym problem ze sprzedażą, bo jeszcze tego sobie nie potrafię wyobrazić w głowie, jak przeprowadzić proces sprzedażowy. Na razie sprzedaż może rekordów nie bije, ale ja jestem zadowolony. Dzisiaj musiałem pojechać do drukarni po odbiór książek, bo mi tu zabrakło w magazynku. Trzeba było dodrukować. Myślę, że za jakiś miesiąc będę musiał znowu zamówić kolejny dodruk, także nie jest źle. Nie jest źle. Bawię się tutaj z tym i jest mi dobrze, bo myślę, że udało mi się coś w życiu fajnego zrobić. Ale to tyle. Dobra, moi drodzy, bardzo wam jeszcze raz, bardzo wam dziękuję za pomoc. Jak będę miał tego typu problemy i będę się chciał o coś zapytać, to po prostu się odezwę. Trzymajcie się, dobrej nocy wam życzę i oby sezon wędkarski i jakikolwiek inny, czymkolwiek się tam zajmujecie, rozpoczął się w tym roku jak najwcześniej. Dobranoc, dziękuję za pomoc.